Wyznaczyłem dwie granice z cobblestone'a, w obrębie których gracze musieli kopać drewno i pod jednym z jego pni znaleźć shulker boxa z nagrodą pocieszenia, za co był jeden punkt.
Jak nic się
Czyli, czyli tak, finalnie, finalnie zasady, kto znajdzie shulkera z nagrodą pocieszenia, zdobywa punkt i wygrywa nagrodę pocieszenia.
Dobra.
Jeżeli będzie remis, to dzielę się z wami nagr nagrodą.
Dobra.
Good luck, panowie. Good luck, good luck, good luck. Lecimy. Let's go, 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 go!
Nie! Kurde, wiedziałem! Nie! Ale, ale że dwa ten? Ale że, że, że dwa, dwa totemy poszły?
Dwa miałeś w ręce?
No, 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 dwa, dwa mi poszły.
Co? O, i nagroda pocieszenia to jest.
Możemy pogadać, co normalnie usiąść.
Ale to wali kuskiem, człowieku.
Nie, no, to gdzie? No nie ma żadnej dźwigni. Mimo wszystko, że chłopaki nie mieli pewności do tego, gdzie ich prowadzę, to udało się jakoś wejść wraz z nimi do sauny. Zapraszam, zapraszam.
Jest, jest bardzo dziwnie, jest bardzo dziwnie, no dobra, dobra.
Nie no, jest git.
Nie no, akurat Hozot jest osobą, która przyjaznie nastawiona do każdego, w sensie...
Hozot mi montował filmy, nie wiem, może mu za mało zapłaciłem czy coś, to zaraz się okaże.
No i zaraz się, zaraz się okaże.
No, przekonamy się, przekonamy się. Co tam u was? No i w pewnym momencie Dravius zaczął coś podejrzewać i chciał zobaczyć, co znajduje się pod schodkiem Jakuba. Więc jedyne, co mi pozostało, aby trap jeszcze mógł się udać, to szybko zniszczyć schodki pod nimi. Niestety o czymś zapomniałem, ale o tym przekonacie się za chwilę.
Ja bym panowie też się z wami spotkał, tylko kordem chciałem podać.
Nie! Nie! Tak coś czułem!
Co tam, panowie?
Nie!
Co tam u was?
Stało?
Nie!
No nie!
No nie.
Gdzie jesteś?
Jakub, to może więcej płacimy?
No i tyle. Nie. I znowu jestem gdzieś u góry na lawakaście, nie mogę.
Miejscu. Jak myślisz, czy domyśliłbyś, gdzie jest tu baza tutaj, w tym miejscu? No chyba nie, nie, nie?
Okej, daj mi sekundę.
No chyba się nie domyślił. No, nic nie kop, nic nie kop, nic nie kop, nic nie kop, po prostu wiesz.
To jest tutaj tak, Nic nie kopię.
Masz po prostu patrzeć, no nie? Na teren. No dobra, tutaj, chodź, tutaj jest, tutaj.
Myślałem, że nie będzie.
Tutaj, no patrz, tu jest cave, co nie?
Serio? Myślałem, że to coś będzie.
No nie, Nie, no właśnie nikt tego już nie znalazł. Ogólnie ustaw sobie spawn pointa jak chcesz, bo tutaj będziesz miał wtedy blisko wiesz.
Ustawiłem, ustawiłem. Mhm, mhm.
Idziemy teraz do głównej części. Dobra, i teraz ja bodyguarduję te drzwi i ja ci mówię tak. Jak chcesz być w naszej ekipie, musisz zachować, że tak powiem, milczenie. I teraz, żeby podpisać ten pakt, walnijmy się po, raz po łapce. Pierw ty na mnie. Teraz ja ciebie. Mantis.
Oho.
Mordo! Zostałeś sprankowany.
Rozgościć. Nawet jest skrzyneczka, normalnie można jej używać. Uwaga, klikam to. Uwaga.
O kurde.
Tak więc lecimy.
Ty, trzydzieści F P S ów mam.
Lecimy teraz swoim domkiem.
To jest winda.
To jest dom normalny, zobacz. Skrzynka, dom.
Nie.
A to jest druga część domu. Zapraszam cię bardzo serdecznie. Tak więc <laughs> Obsydian? Czy co?
No.
Taki design, żeby mi nie rozwalili. No zobacz, jest glowstone co chwilę. Nawet nie mam, no nie mam jak cię tutaj zabić z kryształu, bo sam, sam zginę. Jest do tego kranik obsydian, chyba na kraningu nie da się stawiać. Zaraz, zaraz będzie bez obsydianu, no. <laughs> Dranhis, no proszę cię, no. Nie wygłupiaj się.
<laughs> No chłopie, co to?
Nie, no nie wygłupiaj się, no to jest normalny design podłogi. Mówię poważnie.
No nie, to nie.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Dosłownie sekundę tutaj pochodzisz, zaraz nie będzie yy, obsydianu, obiecuję. Możesz iść pierwszy jak chcesz, czy wolisz, żebym ja szedł pierwszy?
Nie, nie, wolę, żebyś ty szedł pierwszy.
Dobra, patrz. Idę tutaj szybciutko, otwieram. I uwaga, tutaj jeszcze jest kawałek obsydianu, kawalątek. Zobacz, no. I tutaj się zaczynają już bez obsydianu. To zrobiłem specjalny pokój, bo nasz konflikt trwa dosyć długo, co nie?
Ale jak my się pogodziliśmy przecież.
No tak, ale żeby to, to uwiecznić, to, to tylko zanim go skopiesz. Po pierwsze, to jest blok, bo to, bo to będzie symbol, symbol naszej przyjaźni, tylko są, są pewne warunki.
Czemu go skopywać?
Ja mam identyczny blok, on jest specjalnie nazwany i jeśli któryś z nas straci ten blok, kończymy sojusz.
Diament?
Blok diamentu.
I co, czekaj, jak, jak stracimy to, co się stanie?
Patrz. Możemy, możemy się, jakby kończymy sojusz. Możesz w każdej chwili go wyrzucić, ale póki mamy oboje te bloki diamentów, one są specjalnie nazwane, nie możemy się bić. Mamy sojusz.
Jak mamy.
Tak.
A pokaż swój.
Mamy ender chestie. Tutaj sobie otworzę. Dobra, no to zapraszam ciebie. Tak więc, czy, czy jesteś tutaj przystawny na, na taką propozycję? Bloku, bloku, nazwijmy to blok przyjaźni.
Mm. Ale pokaż ten diament.
Ja mam blok złota.
A nazwany?
No <laughs> nie, ale możemy to nazwać.
No nie nazwany, dlatego nie masz.
No ale tamten jest, no dobra, nazwać, nazwać go?
Tak, chcę, żebyś go nazwał.
Dobra. Uwaga, to jest mój blok przyjaźni, nazywa się blok przyjaźni Dexsi. Tak więc, podoba ci się ta propozycja?
Mhm. Dlaczego ja go muszę skopać? Nie mogę go zebrać? Tak ze skrzynki?
No, stwierdziłem, że, stwierdzi,
Czemu ty go post... Tak nie, każdy, każdy zawsze dawał przez skrzynkę na przykład.
stwierdziłem, że tak będzie uroczyściej, nie?
To nie ma obserwera jakiegoś?
Nie.
A możemy screena obok tego?
No.
Obaj?
No. Jakby nie widzę w tym problemu.
To chodź. Jesteś... Nie no, razem chodź.
Ale dobra, zróbmy tutaj tego screena, bo ja tam się boję jakiś obsydian postawić.
No ja... A może bliżej.
No dobra.
Ja chcę S S A z tobą, mordo.
No to dawaj.
Dziękuję. Dexsi. Ale uważasz mnie za debila?
Ale co?
Czy ja wiem, że tam jest krystal. Wystarczy włącz, włączyć F trzy i A, albo kurde te hitboxy.
Nie ma tam kryształu! Nie wiem, o czym mówisz.
A mogę w to strzelić?
S- strzelaj, strzelaj. Albo nie, stańmy tutaj razem, stańmy tutaj razem.
A masz strzałę?
Mam, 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 mam.
Podaj. Oj, Dexsi.
Gdzie